Cześć, witam z tej strony ArtleMaks, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Minecrafta wraz z ArtleMaksem i modami. A w dzisiejszym odcinku znowu produktywny dzień. Jak widzicie, pomiędzy odcinkami troszkę popracowałem i zobaczcie, jaki był tego efekt. E, nie, <laughs> tu nie macie co zobaczyć. Tutaj? Tak. dwadzieścia trzy diamenty, mam też e, kamień filozoficzny gdzieś. Tu chyba. I już wam pokazuję, e, po co on jest. To jest diamentowe wiertło. To wam wszystko pokażę za chwilkę, e, po kolei. E, tak więc tak, mamy sobie kamień filozoficzny, mamy też sztabkę żelaza. E, patrzcie na to. Wsadzamy kamień filozoficzny do crafting boxa. Żelazo. Po trzy. Chociaż potrzebne są cztery, tak. Po cztery mamy sztabkę złota. Okej, i dzięki temu robimy cztery sztabki złota. A następnie z czterech sztabek złota robimy tadam! Diament. Mhm, dokładnie. E, teraz e, różdżka. Tu gdzieś wiem, że był diament. E, gdzieś niedaleko domku miałem diament. Co tu się dzieje cały czas? Się w głowie nie mieści. Oni się rozrastają. No nie, tutaj akurat to ja pozmieniałem. E, to jest kolejna moc kamienia filozoficznego. Jak go naładujemy. Czekajcie. Tym. Tym. Teraz zmieniamy. E, transmuting in line, transmuting in a panel, in a cube. Nie do końca wiem, co te opcje robią, ale patrzcie. Dirt możemy zamienić na sand. Możemy go też zamienić na cobblestone. Cobblestone później możemy zamienić na stone. I nawet nie wiem na co jeszcze. Ale działa to naprawdę fajnie, patrzcie. I teraz mamy kamienny, że tak powiem, wiecie, piedestał. Tak to się chyba nazywa. O, zrobimy im tutaj OK. To też zamienię na dirt. Dobra. A więc to jest moc kamienia filozoficznego. Jest wielka. Drewna nie można na nic zamienić. Co w dzisiejszym odcinku? E, tak jak mówiłem, dzisiejszy odcinek będzie produktywny, e, ponieważ będę robił to. Quarry. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Jak mi starczy materiałów oczywiście. Tak więc, e, no, spróbuję to zrobić. E, starczy, nie starczy mi chyba złota, chociaż gdzieś to powinienem mieć cały stack. Tak, wiedziałem. Diamentów mi starczy. Taką mam przynajmniej nadzieję, więc zrobimy po pierwsze e, wooden... O Jezus.
E, wooden gear. Potrzebnych ich będzie kilka. Dwa diamentowe, jeden żelazny i dwa złote? Chyba tak, czekajcie. Trzy żelazne, dwa złote i dwa diamentowe. Trzy żelazne, dwa złote i dwa diamentowe, czyli w sumie siedem, czyli jeszcze trzy. Okej. To jest tak, e, trzy żelazne. A, zapomniałem. Te wszystkie mogę zamienić na kamienne. Teraz kamienne tu, trzy żelazne. Trzy żelazne. A nie, wszystkie muszę na żelazne zamienić. Ech, nie myślę, nie myślę, naprawdę nie myślę. Mi się to nie podoba ani troszeczkę. Bo nie wiem, czy mam żelazo. Mhm, tu jest silver, silvera nie potrzebuję. Grrr. Okej, niech się żelazo przerobi. Jak tam energia? Pełny box jest, pięknie. Dorobiłem troszkę tych... No, jak to się zwie? Paneli słonecznych, o właśnie. Jak widzicie, tutaj jest dwa, cztery, pięć. Będzie sześć niedługo. E, już wiem, jaki błąd popełniałem. E, kabel miedziany może się przenieść tylko przez cztery pola, e, transm-, transmitować energię, czyli tu jest raz, dwa, trzy i tu było czwarte. Jeśli tu chciałem dać już kolejne, no to kabel, e, miedziany po prostu tego już nie obejmował. Ała, to bolało. E, za ten czas, jak się przepala to żelazo, to ja sobie zrobię może e, te, jak to się nazywa? Mm, landmarki. Do tego potrzebuję tego. Niepotrzebne mi tego śmieci tylko normalnie, Jezu. O, jeszcze tu mam żelazo. Ej, to może starczy. cztery razy cztery. szesnaście. Tak, powinno starczyć. Okej, zobaczymy. cztery. Tak, jest. To teraz dwa złote. Nie, cztery złote muszę zrobić.
Cztery. I dwa diamentowe. Okej. To mamy już to. E, teraz Diamond Pickaxe. I coś jeszcze? Chyba tylko redstone był u góry. Tak. Haha, udało się. Żelazo, żelazo. Złoto, złoto. Diament, diament. Diamentowy pickaxe i redstone. Jest. Quarry. E, teraz zrobię silnik parowy. Wiem, nie jest on jakiś bardzo efektywny, czy jakoś bardzo dobrze działa, ale wystarczy. Doszedłem do wniosku, że wystarczy. A oczywiście teraz jak potrzebuję, to cobblestone'a nie mam. W sumie mógłbym się przespać. Się ciemno robi. Albo energia jest, to niech pracuje. Chociaż to i tak by pracowało, wiecie. Full wypas, nie? <laughs> Je się wie. Eee, co ja miałem zrobić? Czekajcie, bo nie pamiętam. A, wziąć cobblestone. To jest gravel, to jest cobblestone. Dobra. Muszę sobie zrobić klucz, żeby usunąć ten generator, bo przez przypadek go sobie postawiłem. Chciałem zrobić więcej tych. No. Eee, więcej paneli słonecznych. Właśnie, język mi się pląta. Dopiero co z siłowni wróciłem, więc y, ręce też zmęczone. Ale co tam, dajemy radę. Szkło, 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 szkło. Też powinienem mieć, bo przecież ukradłem e, trochę szkła tym mieszczanom. Tak mi się przynajmniej wydaje, chyba że mi się to śniło, co jest... Nie, ukradłem, wiedziałem. <laughs> Wiem, ale nie mówcie nikomu, dobra? Taka nasza mała tajemnica. Dwa stone gear. Dwa, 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 dwa. Dwa, cobblestone u góry. Eee, szkło. I jeszcze... A! Fuck! Gear, gear. Piston, szkło. Cobblestone, cobblestone, cobblestone. Nie wiem. W sumie mógłbym sobie zrobić jeszcze jeden cobblestone, ten e, silnik. A już wam mówię dlaczego. E, ponieważ... No, powiem szczerze, że naprawdę silniki parowe nie są aż tak wydajne i możemy mieć przez to problemy z szybkim wydobywaniem materiałów, więc dlatego lepiej to troszkę przyspieszyć. Powiedzcie mi, że mi starczy wszystkiego, żeby to zrobić. To będę w siódmym niebie, naprawdę. Tak? Nie muszę wracać do e, skrzyneczki, sialala, tralala. <laughs> Mam nadzieję, że dźwięk będzie wychodził w porządku. Niby robiłem test przed e, nagrywaniem, ale wiecie, różnie to może być.
Okej, mamy wszystko zrobione chyba. Prąd ucieka, więc ja idę się przespać i widzimy. Okej, jesteśmy z powrotem. Prądu chyba zabrakło. A nie. Mieli się dalej, więc to dobrze. Tu dam, żeby się przepalało. A co tam? Będziemy szaleć. W sumie naładuję sobie też wiertło. To dopiero zabierze energii. Patrzcie, jak ucieka. Ale ładuje się przynajmniej. Okej, będzie. E, teraz muszę zrobić redstone torcze. Też mam chyba wszystko tutaj. Czemu ja to tak robię? Potrzebne mi są trzy redstone torcze. Czyli to wystarczy. To... Okej, landmark. Eee, wezmę też rury. I zrobię sobie około czterech skrzynek w sumie. Zobaczycie, dlaczego to będzie potrzebne. Może nie tak na początku. A, powinienem zrobić jeszcze silnik e, redstone. Dobra, na razie wystarczy tylko ten jeden. Okej. A, jeszcze jedna właściwość kamienia filozoficznego. Trzymam go w ręku. Naciskam bodajże C. Crafting! Hihi. Więc nie muszę uciekać do crafting bencha, żeby sobie zrobić przedmioty. To jest naprawdę bardzo przydatne, szczególnie w kopalniach, wiecie. Tylko muszę uważać, żeby nie zginąć, bo on jest dość, dość kosztowny do zrobienia. Okej. Czas rozpocząć wydobycie. <laughs> Mam nadzieję, że wam się to spodoba, a nie zostanę zjechany za to, co właśnie teraz chcę zrobić. Patrzcie. Moja farma drzewek. Zastanawiałem się, czy mogę użyć kost-, y, mączki kostnej, żeby urosły. I mogę. Dzięki temu mam teraz dziesięć drzewek tam chyba jest. dwa, cztery, pięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście nawet drzewek, więc to powinno mi dać e, troszkę żywicy. Mam nadzieję. Sprawdzimy, gdzie może pokażę jakieś diamenty. Hmm. No nie wiem. Ale w sumie tu jest fajne miejsce. Okej. Zrobimy sobie taką dziurkę. Na początku nie jakąś dużą. Bo silnik parowy naprawdę nie wydoli, żeby tyle wykopać. Teraz włączamy landmarki. Jeden, drugi i widzicie? Mamy całość. Teraz stawiamy quarry. Landmarki możemy użyć z powrotem. To jest piękne, że nie musimy ich robić co chwilę. E, przy quarry...
Postawimy dwa silniki oczywiście. Tylko czekajcie, gdzie ja muszę postawić, żeby zaczęło to pracować? Tu. A, ja mam jedną redstone torch. I nie wziąłem sobie oczywiście węgla. Ech. Na początku włożę węgiel, żeby sprawdzić, czy to w ogóle zacznie pracować. Tak, zaczęło. Może drugi postawię tutaj. Też dam drewna. Ja nie mam redstone torcha, ale mam patyk i mam redstone. Okej. I pracuję. Widzicie, takie magiczne urządzenie robi frame. E, robi po prostu... No, wiedziałem, jak to się nazywa. Mm. Cholera, wyleciało mi z głowy. Robi obudowę po prostu, no tak to nazwę. Wiem, że nie tak to się mówi. Kurde, no nie pamiętam. No, niestety musicie mi wybaczyć niekiedy takie wpadki, bo to będą wpadki. Teraz tu postawimy sobie dwie skrzynki. A tu musi być drewniana. Tu musi być drewniana. I tu jeszcze dwie skrzynki. Okej, okay. Ja skoczę po węgiel teraz. To niech się zrobi całe. I zobaczymy się dopiero, jak już to się zrobi całe. E, Do tego, do napędzania tego e, będę używać e, lawy, myślę, w pewnym momencie. A lawę będę wydobywać e, pompą. Też się dowiecie, jak to wszystko wygląda, spokojnie, wszystko w swoim czasie. Tylko muszę znaleźć e, spore źródełko lawy gdzieś nie bardzo daleko. Najlepiej takie jeziorko, jak tam było, tylko że troszkę bliżej. Eee, co to wam jeszcze pokazać? Aha! Widzicie? Zrobiłem sobie portal. No bo tak jak myślałem, block breakerem można usuwać obsydian, tak jak wam pokazałem, ale nie można pistonem przesuwać e, obsydianu. Na pewno wy o tym wiedzieliście i oglądając poprzedni odcinek krzyczeliście: nie, ha, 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 nie zrobisz tego, bo nie można przesuwać e, obsydianu block breakerem, b, pistonem. Tak, wiem, nie znam się w ogóle, ale spokojnie, spokojnie dojdę do wszystkiego. No chyba mi nie powiecie, że nie mam węgla. Przecież... Ach. No ejże. Mm. Nie, tu jest tylko jeden obsydian. O, tu mam dużo żelaza. <laughs> Haha, ja szukałem żelaza. No. Smutno mi się teraz zrobiło. Nigdzie nie ma węgla. Dobra, to pójdziemy do kopalni, gdzieś może e, przy brzegu wydobędę węgiel.
I pokażę wam też e, działanie Diamond Drill. Ho, ho, ho. Jak tam nasze ten... O! Obudowę już chyba kończy robić. Więc podejdę tam, pokażę wam co i jak. O, tu jest węgiel. To czekaj. O! Tam może być jakieś złoże lawy niedaleko. Żeby zrobić tak, żeby zrobić tak. Widzicie, jak szybko to wydobywa? To jest po prostu momencik. Tylko że to oczywiście zużywa prąd. I muszę go ładować co jakiś czas. Dopóki nie zrobię sobie urządzenia zwanego batboxem. Tak. Wtedy go, będę go mógł nosić ze sobą i on po prostu będzie pobierał prąd z tego urządzenia, z tego batboxa. Tak jak myślałem, silniki przestały pracować, ale teraz te dziewięć węgla powinno im dać troszkę więcej pary. O, i widzicie? Cały dirt się tutaj zbiera. Wszystkie surowce się tu będą zbierać. Patrzcie. I ta cała dziura, ten cały obszar tutaj, co zaznaczyłem, będzie wykopany aż do samego bedrocka. Tylko będę musiał uzupełniać e, węgiel. Ale wiecie co? Tutaj zrobię inaczej. Ten redstone torch postawię tu pod spodem. A tu wsadzę dirt. Tu jest. Tak. I tu zrobię to samo. Tak wiecie, żeby estetycznie wyglądało po prostu. Okej. Redstone torch. Chodź tu. Tadam! Niestety to tutaj musi być. Akurat ta pochodnia. Ta czerwona pochodnia. Dzisiaj już czterdzieści pięć dirta, a to dopiero początek. Patrzcie, jak, ile tego idzie. A pomyślcie sobie, jak dojdzie do cobblestone'a. To ten cały dirt to będzie cobblestone. Fajnie, nie? Zobaczmy mniej więcej, co tu możemy, czego tu mogę się spodziewać. dwieście pięćdziesiąt sześć to jest żelazo chyba. sto dwadzieścia osiem, jeszcze lepiej. pięćset dwanaście, może troszkę redstone'a się znajdzie. Zobaczymy. E, najlepsze jest to, że jakby tej rury tutaj nie było, to patrzcie. Ziu. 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 A, nie poleciało. Ziu. Fontanna. Tak samo się będzie robić, jak e, obydwie skrzynie się zapełnią. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Jak coś, to zrobię to jeszcze jedną skrzynię. O, jaskinia. Patrzcie. Co tu jest? Węgla troszkę, węgla, węgla. Tu jest węgiel. Daj węgiel. Nie bądź żyła. Daj węgiel. Daj żelazo. Żelazo będzie potrzebne. Bardzo.
Zresztą węgiel teraz też, dopóki nie zrobię jakiejś właśnie fabryki, nie wiem, lawy. Tak, jakiegoś wydobycia lawy dużego. Wtedy będę mógł zrobić e, combustion engine, czyli silnik parowy, y, nie parowy, tylko normalny silnik, e, podobny do takich, co jest w samochodach. Nie, tego tu nie chciałem dać. No, podobny do takich, co jest w samochodach i napędzać go po prostu lawą. Nie będzie to bardzo efektywne i nie będzie to starczać na długo, ale te silniki są dużo szybsze niż te parowe, więc e, w sumie na jedno wyjdzie. Tyle węgla, co ja zużyję na te silniki parowe, to zastąpię to lawą po prostu. I naprawdę nie będę na tym stratny. Zobaczmy, co tu jeszcze dalej jest. Wydobędę jeszcze tylko troszkę węgla i wyjdę stąd, bo jestem aktualnie na peaceful. E, I nie chcę zwiedzać jaskiń na takim poziomie, bo to jest po prostu śmiech na sali. No. Tak więc, tak jak mówiłem, e, wyjdę z tej jaskini, dołożę węgla i niech to sobie pracuje. Chyba znowu stanęło? Nie. Kopię dalej. Widzicie, węgla troszkę idzie, więc muszę znaleźć jakieś źródło lawy. Albo z podziemi może e, wydobywać i zrobić teleporting pipe. No nie wiem, naprawdę. Muszę się nad tym zastanowić poważnie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo nie wiem, naprawdę. Kotek. Pantera, jako że. Gdzie? Pamiętacie tego gościa, co tam stał? Chodźcie do niego. Zobaczymy, czy już będzie chciał z nami porozmawiać, bo mamy troszkę lepszy status w wiosce. Słońce zachodzi. Okej, co dzisiaj jeszcze zrobimy? E, znaczy, zobaczę, ile trwa odcinek. I co dzisiaj jeszcze zrobię? E, pójdę do drugiej wieży. Na początek tak, do drugiej, ponieważ Blaze'ów się tam boję. Zrobię sobie po prostu żelazną zbroję całą. Ty patrzcie. Nie ma Freda. Poszedł se. Jaki cham. Ale dobra. E, to ja teraz uciekam do wioski. No. Tamte silniki, mam nadzieję, że przez noc się nie skończy węgiel. Tam widać moją wioskę? Możliwe. Chociaż nie, to jest to moje wydobycie. E, naładuję też sobie wiertło diamentowe, chociaż nie wiem, czy wiertło diamentowe chcę ze sobą brać tam do tej drugiej wieży. To może być samobójstwo. Tak troszkę, o, tu jest moje wydobycie. A sprawdźmy, co tam słychać. Troszkę to oświetlę.
Pięknie. Chociaż się za to robi lekki. Ale pracuje ładnie. E, po drodze do tej drugiej wieży, albo z tej drugiej wieży, e, zajdziemy tutaj i zobaczę, jak tam e, to wygląda sprawa. Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Ech, wiem. Czemu nie mogę biegać? No, biegaj! A tu co jest? Co tu się buduje? A nie, to ja się chyba bawiłem tym <laughs> kamieniem filozoficznym. Tak, wszędzie gdzie widzicie piasek, taki gdzie jest nie bardzo e, miejsce na piasek, to, e, to ja. To moja zabawa. Wiem, mógłbym sobie znaleźć jakieś zajęcie twórcze poza nagrywaniem, wiecie, coś porobić, coś pobudować, zrobić może w końcu wejście, dach, bo cały czas pod gołym niebem tutaj urzęduję. Ale nie, mnie to nie kręci. Mnie kręci zabawa z kamieniem filozoficznym. <laughs> Czuję się wtedy, wiecie, jak Harry Potter w komnacie tajemnic. <gasps> Nie wiem za bardzo, o czym gadam, więc idę. Okej, jest ranek. W sumie się nie spodziewałem, a ten odcinek trwa już dwadzieścia dwie minuty. No. Troszkę czasu. A Jezu, deszcz pada, więc mi nie będzie przebywać energia. Więc e, co jeszcze zrobię w tym odcinku? Pójdę sprawdzić kopalnię. I... No i co? Się będziemy żegnać. Zobaczymy, czy kopalnia wydobyła jakieś wartościowe e, klocki. Jakieś, nie wiem, żelazo, miedź może nawet. Tin by mi się bardzo przydał, cyna, bo mi się skończyła, potrzebuję baterię porobić. Redstone też na pewno. Może jakieś źródełko na lawy znalazło. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Za mną. O, widzę, że jest głęboko. Silniki działają, to dobrze. A jeszcze się nie nagrzały. Nie, na razie chyba nic ciekawego nie wydobyło. A nie, jest troszkę kopru. Także jakieś tam postępy są. Jest troszkę kopru, jest troszkę cobblestone'a, gravelu. Gravel się też przyda na pewno do wioski. Kamień będę musiał przepalić, bo w wiosce teraz potrzebują e, stone. Tak więc, e, moi drodzy, tym widokiem e, maszyn w pracy wykonującej, e, można powiedzieć, że z Minecrafta się przesuwamy w stronę czasów e, dzisiejszych, co teraz e, są, że praktycznie maszyny wykonują za nas całą pracę. Ech. Troszkę źle się z tym czuję, no ale wiecie, trzeba sobie jakoś radzić, nie? Okej, tak więc e, do zobaczenia, do usłyszenia. W następnym odcinku idziemy podbijać wieżę. E, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, jeśli się podobało, polećcie znajomym, a co wam szkodzi. E, przynajmniej się będziemy rozrastać. E, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, pa!